Wiadomości z powiatu nyskiego. Ulica Piastowska w Nysie jest już w całości przejezdna. W poniedziałek, piętnastego kwietnia o godzinie siódmej symbolicznym przecięciem wstęgi udostępniono do ruchu kołowego ostatni remontowany odcinek drogi przy Wieży Ziębickiej. Na przejazd pierwszych samochodów nie trzeba było długo czekać.
Pierwsze auta już zdążyły przejechać, z czego jesteśmy bardzo dumni. Na pewno przede wszystkim pośpieszyliśmy się, jeżeli chodzi o oddanie samej drogi, ze względu no, na sytuację, która jest w Nysie, przede wszystkim o zablokowanie. Będzie to bardzo duża ulga dla naszych mieszkańców i będzie to fantastyczne miejsce spotkań, ale przede wszystkim jest to bardzo ważna inwestycja, na którą mieszkańcy chyba Nysy czekali i w końcu się doczekali.
Skończą się już kłopoty naszych mieszkańców, kierowców, spacerujących właścicieli lokali przy ulicy Piastowskiej w obrębie tej inwestycji. Ostatni etap. Chciałem bardzo podziękować przede wszystkim moim e, współpracownikom, panu Palimonce, ludziom, którzy, panu Jagielle, ludziom, którzy się zajmowali tą inwestycją, no i wykonawcy, który bardzo sprawnie tą inwestycję przeprowadził. Cieszę się, bardzo się cieszę, że dzisiaj pan starosta razem ze mną otworzył dzisiaj ten, ten piękny przejazd i myślę, że Nysa będzie pięknieć przez to i będzie, będą ją odwiedzać turyści. A no, zarządowi życzę, żeby nowemu zarządowi, nowemu staroście, żeby kolejne takie właśnie inwestycje miały miejsce w naszym pięknym mieście.
Otwarcie ulicy Piastowskiej to duże udogodnienie dla kierowców, zwłaszcza że w centrum Nysy nadal trwają inne prace związane z rewitalizacją miasta.
Sporo się w Nysie dzieje, bo i Piastowska inwestycja w centrum, czyli budowa Alei Dekada, remont ulicy Wrocławskiej, remont ulicy Celnej, za chwilę remont rynku, jeszcze później remont ulicy Kolejowej, obok buduje się, przebudowuje Stary Młyn, także bardzo dużo się dzieje. Myślę, że mieszkańców też to cieszy. Poza tymi utrudnieniami, za które przepraszam, oczywiście znam, prosiłem wyrozumiałość, że tak, bo jednak trzeba remontować miasto, wszystko jest w jednym momencie, dlatego że my pieniądze europejskie, z których korzystamy tak, tak, tak hojnie, niestety mają swoje wymogi, a tymi wymogami jest, są głównie, jest głównie to, aby skończyć bardzo szybko pracę, wszystkie, które rozpoczęliśmy.
Bez wątpienia udrożnienie ulicy Piastowskiej ułatwi kierowcom przejazd przez centrum Nysy.
Zmieni się układ jazdy przez centrum. Myślę, że od wielu miesięcy wyczekiwany, bo jednak remonty w Śródmieściu dają się w znaki i mieszkańcom, i tym, którzy do Nysy przyjeżdżają, ale remont mamy za sobą. Powiat wykonał świetną pracę, tu trochę też się dołożyliśmy, ale uzyskaliśmy, myślę, fantastyczny kawałek miasta, bo połączenie z parkiem, idąc dalej w kierunku Placu Paderewskiego, no i połączenie ze Śródmieściem. Świetny kawałek miasta.
Wyremontowana ulica Piastowska to także piękny deptak, który z całą pewnością stanie się kolejną turystyczną wizytówką miasta.
Myślę, że dobrym pomysłem jest o to, żebyśmy nazwali jakoś ten plac, który stworzył się tutaj za nami i Rozpiszemy konkurs na nazwę tego placu, bo warto go jakoś specjalnie nazwać tak, żeby, żeby w świadomości mieszkańców było to miejsce, gdzie wiemy, jak powiemy jedno zdanie, jedno słowo, wiemy, gdzie się spotykamy. Myślę, że to będzie też takie miejsce na spotkania i wieczorne, no i też całodzienne, bo myślę weekendowe. Piękny, piękna przestrzeń. Ja bardzo się cieszę, że tutaj mamy już kilka pomysłów, bo to jest bardzo ważne. Mamy już kilka pomysłów, jak to będzie wyglądało. Na pewno w tym roku Dni Herbowe, czyli święto gmin powiatu nyskiego, będzie odbywało się tutaj i w Bastionie Jadwigi. O tym już były zajawki, ale to jest ważne, że w tym miejscu to będzie się działo.